Jak dajemy na przykład ten taki kroczek z tą kołysanką już wychodząc z, z lewego sierpa, no to tak naprawdę robimy wyjście z jednego uderzenia, bo kroku nie powinno być przy dwóch. Jeżeli on by chciał uderzyć lewy sierp, prawy sierp szybko, to ja pod jednym bym zszedł, a drugi już bym dostał. Tylko jak już ktoś wali dwa sierpy, to wtedy robimy z miejsca zejście, zejście. Czyli robimy raz, dwa. Stąd od razu odbijam się na drugą kołyskę. Jeżeli bym chciał tylko wyjść na przykład, uderz lewego sierpa, up, wychodzę, tu już mam swoją pozycję, żeby go dokontrować. Spoko. Ale jeżeli Patryk by chciał uderzyć lewy sierp, prawy sierp, uderz, łup, łup, to wtedy z miejsca to robię, bo jest mi łatwiej zakołysać się dwa razy, niż zakołysać się z krokiem dwa razy. Nie zrobimy tego tak szybko inaczej. Czajcie bazę? Mhm. Super. Więc teraz yy, uderzam dwa ciosy proste, schodzi sobie w skos, skos. Pamiętamy, używamy torsa, spięcia mięśni w brzuchu, to jest bardzo, bardzo ważne, tak? To zrobimy to powolutku. Łup, trzymasz i dwa. Łup. No tam zeszłeś mi troszeczkę kołyską, nie chodzi o to, chodzi o to, żebyś poszedł w skos. Raz, dwa. Dobrze. I teraz zobaczcie, on już stoi w tej pozycji. On jest w bardzo fajnej pozycji, już lekko zgięty kolano. Jak ja pójdę teraz lewym sierpem, on już na zgiętych kolankach se schodzi i schodzi. Łup, pięknie. Już mógłby mnie dokontrować. Czyli to wszystko będzie siedzieć razem. Dlatego jeżeli zrobimy unik do środka i do środka, to już jesteśmy nastawieni na dwa zejścia spod sierpa. Jeżeli zszedłbym na przykład w ten sposób, buch, buch, no to jak ja stąd zejdę pod sierpem? Musiałbym odkroczyć się po prostu, bo no to nie, nie jest prawidłowe, tak? Dlatego są różne zejścia. Na przykład zejście rotacją w bok jest spoko, gdy chcę dokontrować. Uderz lewego prostego i wróć szybko do gardy. Widzimy? Wtedy zrobiłem sobie teraz tą rotację. Jeszcze raz. Uderz. Uf, dałem się lekko na bok. Zrobiłem rotację w bok po to, żeby odkręcić. To jest spoko. Natomiast, dlatego mówię wam zejście zejściem, tak? E, nierówne. I teraz uderz lewego prostego. Schodzę sobie lekko w skosik. Bum. I teraz już prawego prostego. Bum. Lewego sierpa. Schodzę, prawego sierpa. Schodzę. I teraz jak już będę w tej pozycji, to również nie wracam, tylko stąd walę lewy prosty. Schodzisz sobie na boczek. Bum. Prawy prosty. Hop. Schodzisz. Schodzisz. I teraz on, on wali. Schodzę. Łup. Tak jest. Schodzę. Łup. Dwa. Trzy. I stąd. Raz. Dwa. Trzy. I jak bijemy, zobaczcie z gardą, no bo to jest imitacja walki, że tak powiem, no musimy bić z tymi biodrami, tak? Więc jak osoba będzie biła lewy prosty, prawy prosty, zejście prawy sierp, to zobaczcie, gdzie są moje nogi. Ja biję. Hop, hop.
Hop, hop. Tak jakbym chciał go, no, gdzieś tam technicznie bić, tak? No bo bokser tak naprawdę nie będzie aż tyle skręcał, tylko będzie bum, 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 na króciutko, ale użyję tych mikroruchów. Natomiast na technice te mikroruchy wkładam troszeczkę w makroruchy po to, żeby ciało i mózg to zapisało sobie, jak powinniśmy się zachowywać przy zejściu, tak? No, sparingi a te, praca techniczna są też również dwa światy, e, tak żebyście wiedzieli. Dlatego większość fajnie wychodzi tu na tarczach elegancko, a w sparingu mówi, kurde, no coś, coś nie idzie. Później wejdziemy w te mikroruchy, ale najpierw przechodzimy w makroruchy, żeby to się fajnie nam wtłoczyło jako ruch, ruch tułowia głową, tak? Żebyśmy wiedzieli. Więc bijemy lewy prosty, prawy prosty, lewy sierp, prawy sierp, po naszym prawym sierpie schodzę od razu, łup, łup, hop, hop. I znowu raz, dwa, trzy, cztery, zejście, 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 ok?